Pogoda dopisała, artyści i publiczność również. W miniony weekend Chrzanów świętował.
Dni Chrzanowa mamy już za sobą. Tegoroczne święto miasta było wyjątkowe z kilku powodów. Między innymi ze względu na przypadające w tym roku jubileusze dziewięćdziesięciopięciolecia chóru Żaby, czterdziestopięciolecia Moksiru oraz dwudziestopięciolecia zespołu Sztywny Pal Azji, a także z powodu pierwszej w powiecie chrzanowskim podjętej próby pobicia światowego rekordu Guinnessa. Choć nie udało się go pobić, zabawa była przednia. Dni Chrzanowa rozpoczęły się w piątek trzeciego czerwca targami przedsiębiorczości na Placu Tysiąclecia.
No na pewno wiele rzeczy, gdzieś powiem może około trzydzieści procent dla mnie jest nowością, nowe, dla mnie nieznane firmy, więc można na pewno dowiedzieć się czegoś ciekawego o naszych lokalnych przedsiębiorcach. Taka promocja i dla przedsiębiorców jest atrakcją i na plus, i na pewno i dla nas tutaj mieszkańców.
Coś się zna trochę tych firm, ale nie, nie wszystkie.
Myśli pan, że to dobry pomysł, taka promocja?
Jak najbardziej. Więcej takich imprez.
Bardzo dobry pomysł jest, nie? No bo to reklama jednak no, no, czemuś służy, nie? I, i to na pewno no, no, opłaci się.
Oficjalna inauguracja Święta Miasta nastąpiła po południu podczas gali jubileuszowej w sali teatralnej Ośrodka Kultury. Były występy, gratulacje, medale. Burmistrz Ryszard Kosowski oraz przewodniczący Rady Miejskiej Krzysztof Zubik wręczyli medal za zasługi dla miasta i ziemi chrzanowskiej Sztywnemu Palowi Azji, który następnego dnia, w sobotę, dał jubileuszowy koncert. Goście piątkowego spotkania z zainteresowaniem obejrzeli występy moksirowskich sekcji wokalnych, tanecznych oraz teatralnych, które dały znakomite show, na chwilę przenosząc publiczność w czasy P R L u. Był pierwszomajowy pochód i Czerwone Goździki. Śpiewały też Żaby oraz Sztywny Pal Azji. Spore brawa zebrał nietypowy, bo wspólny występ chóru Żaby i Szpala. Artyści odśpiewali razem piosenkę Kurort. Podczas kolejnych dwóch dni Święta Miasta Dom Kultury zaserwował mieszkańcom dużą dawkę muzyki i tańca. Mieliśmy koncerty między innymi Sztywnego Pala Azji w sobotni wieczór, na które przyszło około pięciu tysięcy osób.
W niedzielę na zakończenie Dni Chrzanowa wystąpił zespół Chojnacki, Kościk and Demono.
Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Można kochać tak lekko, można kochać bez granic.
W międzyczasie występowały romskie zespoły. Odbył się też ogólnopolski turniej tańca, pokazy gorących latynoskich tańców zumba.
I cały chrzanowski rynek bawi się, świętując Dni Chrzanowa.
Zumba to jest zabawa, tak? Zabawa poprzez taniec, tańce latynoamerykańskie różnego rodzaju, ale też dziewczyny na przykład proszą współczesne utwory, żeby coś do nich stworzyć. Także ogólnie zbieramy piosenki i bawimy się po prostu przy tym. Staramy się krzyczeć, tak? Staramy się wyładować z siebie tą negatywną energię, żeby po prostu być cały czas uśmiechniętym i również na zajęcia zumby. Zapraszam panów, to nie jest tylko dla kobiet.
Każdy podczas Dni Miasta mógł znaleźć coś dla siebie, zarówno młody, jak i senior.
Wszystko nam się podoba.
Wszystko, dokładnie.
I dla dzieci, i dla dorosłych coś.
Można coś znaleźć dla starszych, dla młodszych, można powspominać może?
Można, można oczywiście. Na przykład ja lubię romską muzykę, dlatego żeśmy przyszli. A wieczorem Demono, no to coś dla młodszych, ale i dla nas też przecież, prawda?
Bardzo fajnie, zawsze chodzimy.
Co w tym roku się podobało?
W tym roku, no znaczy my byli, tu my byli na placu właściwie, tam też my byli na placu. Właśnie ogólnie bardzo fajne te parady wojskowe, to były orkiestry, a to to eleganckie, to na to czekałam.
Czyli to jest tak, że każdy pani zdaniem może znaleźć coś dla siebie?
Tak, tak, raczej tak.
Na stałe w święto miasta wpisała się też parada motocykli. Lśniące maszyny przyciągały uwagę dorosłych i dzieci. Wiele osób skorzystało z możliwości jazdy motocyklem oraz kładem, oczywiście w roli pasażera.
Co najbardziej Ci się podobało? Szybkość czy sprzęt?
Gazu mi się podobało.
Bałeś się trochę, bo tak widziałam na jednym okrążeniu, to, mia- to miałeś przestraszoną minę.
Nie, nie bałem się.
Ważny punkt programu Dni Chrzanowa stanowiła próba pobicia rekordu Guinnessa. W niedzielę o godzinie szesnastej na placu Tysiąclecia w balonowych kapeluszach na głowie stawiło się osiemset trzydzieści sześć osób. Do pobicia rekordu, dotychczasowy to cztery tysiące siedemnaście osób, taka frekwencja nie wystarczyła, ale zabawa była świetna. Ośrodek Kultury dziękuje wszystkim tym, którzy wzięli w niej udział. Dodatkową atrakcją niedzielnego wieczoru była transmisja fragmentów finałowego odcinka programu X Factor, podczas którego ogłoszono zwycięzcę tej edycji. Przypomnijmy, że w finale tego T V N-owskiego show występowała chrzanowianka Ada Schulz. Właśnie dlatego członkowie zespołu zdecydowali się przerwać koncert, by zgromadzeni na placu przed Domem Kultury mieszkańcy mogli poznać wyniki finału. Choć ostatecznie najlepszy okazał się Gienek Loska, wszyscy chrzanowianie gorąco kibicowali dwudziestodwuletniej studentce farmacji z Chrzanowa. Ostatnim akcentem święta miasta były wielokrotne bisy zespołu Chojnacki, Kościk and Demono. Kilkutysięczna publiczność nie chciała wypuścić artystów ze sceny.
Jest pełen program z piosenkami moimi kolegów, czyli Statki na niebie, Znów jesteś ze mną, Kochać inaczej, cały repertuar. I zagramy też Robert Chojnacki też tutaj jako autor kilku naprawdę przeznakomitych przebojów wystąpi z nami i będzie grał, będziemy grali piosenki, które cieszyły się olbrzymim sukcesem, czyli na przykład Prawie do nieba. Będzie też jedna piosenka nowa, premierowa. Można powiedzieć, że, że dziewiętnaście utworów, które każdy powinien, mam nadzieję, rozpoznać i liczymy na dobrą zabawę, liczymy na to, że będziemy wspólnie tutaj śpiewać, bawić się.
Koncert zakończył się więc dopiero tuż przed godziną dwudziestą trzecią.